A guten Erev Shabbos. W tym tygodniu rozpoczynamy czytanie nowej księgi, Księgi Szmojs. Jest nazywana po polsku, zresztą jak pewnie Państwo wiedzą, Księgą Wyjścia, Wyjścia z Egiptu. No bo większość jej treści dotyczy tego, jak zaczęło się zniewolenie naszego narodu, kiedy Jakob z rodziną już byli w Egipcie i jak to się dalej toczyło w Egipcie, cała historia wraz z wyjściem. To, że Tora opowiada o tym, jak zaczęło się zniewolenie, jest to nie tylko na poziomie pszat, prostego rozumienia tekstu, są na ten temat też różne midrasze, czyli inne wyjaśnienia, nie według prostego rozumienia. Jeden taki midrasz wyjaśnia, w jaki sposób właściwie Żydzi zostali zniewoleni. Wiemy, że to, o czym Tora mówi, że było ich zadaniem, było robienie cegieł, zbieranie gliny i później jeszcze ciężka praca. Wiemy, że każda rzecz, o której Tora wspomina, jest dokładna i ma jakiś cel. Jaki jest cel tego, że Tora nam opowiada, że to właśnie budowanie cegieł było tą pracą wyniszczającą, prócz tego, że być może ciekawe jest to wiedzieć. Widzimy, że na tym świecie mamy dwa rodzaje materiałów budowniczych w założeniu. Te bardziej surowe i te obrobione. To znaczy mamy kamienie i cegły. Co reprezentują sobą kamienie? Każdy z nas, z Żydów, ma za zadanie zbudować Najwyższemu dom w tym miejscu na dole, czyli na tym świecie fizycznym. Robi to poprzez naukę Tory i spełnianie micwos. W ten sposób przeistacza świat w miejsce, w którym boskość jest objawiona i ten świat staje się lepszy. Można zbudować dom z kamieni albo z cegieł. Jaka jest zaleta cegieł nad kamieniami? Kamień jest surowy, nieobrobiony. Taki jak został stworzony, takim go używam. Czyli jest jakby dziełem Najwyższego. Cegła oznacza, że biorę jakiś materiał i przeistaczam go w coś innego. Jaka jest pomiędzy tym różnica? Pierwszy rodzaj, czyli budowanie z kamieni, reprezentuje po prostu najprostszy sposób to, w jaki Żyd służy Bogu, czyli używa fizyczności, używa tego świata w celu służby Najwyższemu. Taki jest właściwy sposób jego używania. Można jednak pójść o krok dalej. Można wziąć ten świat i nie tylko powiedzieć, no to, co jest dozwolone, używam. Nawet to, co jest jakby to powiedzieć, jeszcze nie, te rzeczy, które jeszcze nie są które nie są w tym momencie, nie wyglądają dobrze, nie służą Hashem, je też można przeistoczyć w coś do służby Hashem. I w tym właśnie przejawia się praca Żydów. I dlatego Tora mówi, początek wygnania, na czym musi polegać nasza służba Najwyższemu za czasów galusu, za czasów wygnania? Na budowaniu z cegieł, na przeistaczaniu ciemności w jasność. I jak wiemy, że z Bożą pomocą dzięki temu już niedługo przyjdzie Mosziach, przyjdzie Mesjasz i dane nam będzie, jak jest napisane w prorokach, że noc jak dzień zaświtnie. Więc życzę nam wszystkim udanej pracy, oby dane nam było ujawnić boski charakter świata i obyśmy już z Bożą pomocą niedługo sprowadzili nasze zbawienie. Good Shabbos.